Witajcie! Zanim przejdę do porad, powiem parę słów. Jak zapewne większość z Was już wie, przy okazji następnego patcha rozwałka zostanie usunięta i nie wiadomo, czy jeszcze kiedykolwiek będzie można zdobyć T22. Dlatego też myślę, że postaram się co około 2-3 dni zamieszczać film, tak aby jak najszybciej skompletować poradniki dotyczące tych najtrudniejszych misji. A teraz przejdźmy do rzeczy. Ostatnią misję w Stalowych Łowach polecam robić solo, ponieważ w przypadku Plutonu będą flagi. Praktycznie zawsze ktoś będzie je dostarczał, przebijając was w punktach zwycięstwa. Dlatego pamiętajcie odznaczyć opcję automatyczne wyszukiwanie drużyn. Teraz, jeżeli chodzi o czołgi, najlepiej jak dla mnie sprawdza się zestaw Wafel na pierwszym miejscu, Batchat na drugim i na trzecim FV-183.
To musiał poczuć.
W bitwie trzymajcie się w miarę blisko punktów naprawy, tak aby skorzystać z darmowych magazynów. Przy okazji uważajcie, żeby nie zrobić za dużo fragów, gdyż jeżeli przekroczycie limit punktów, bitwa się skończy i nie zdążycie zrobić 12k damage. W przypadku, jeżeli nie możecie skorzystać z naprawki, przeładowujecie i macie mało HP, rozważcie wyjechanie na przeciwnika, tak aby was zniszczył. Nie ma nic gorszego niż tracić czas na reload i zostać zniszczonym przed oddaniem choćby strzału. Pamiętajcie też, że najwięcej obrażeń zapewni wam Waffentrager, tak więc bierzcie pod uwagę, że może wam się opłacać jechać Batchatem tylko na pewną śmierć. Tak aby wystrzelać jeden magazynek i od razu zostać zniszczony. Oprócz tego zwróćcie uwagę, że najczęściej najlepsze efekty daje wtrącanie się w pojedynek dwóch graczy. Zdarza się, że nawet nie zwrócą na was uwagi. Na koniec, jak tylko przekroczycie próg 12 tysięcy zadanych uszkodzeń, zapomnijcie o nierobieniu fragów. Wtedy róbcie na odwrót, aby jak najszybciej skończyła się bitwa. Oczywiście waszym zwycięstwem. Wspomnę jeszcze tylko, dlaczego jako trzeci pojazd wybrałem FV 183. Otóż jeżeli z jakichś przyczyn macie za dużo fragów, waszym jedynym ratunkiem jest zadanie jak największej ilości uszkodzeń ostatnim strzałem. W tym przypadku aż 1750.
Myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje rady. A teraz trochę autokrytyki, tak abyście nie powtarzali moich błędów. Jakąś minutę temu czekanie WTK-iem na wyjazd FV 183 no nie było mądrym posunięciem. Uratował mnie tylko fart i błąd przeciwnika, który nie trafił w wieżę. Zresztą tak samo Batchatem, no unikajcie FV jak ognia. Następnie, kiedy napotkałem Jadzie i szczęśliwym trafem dostałem strzał w gąskę, zachowałem się nazbyt biernie. Powinienem się schować, aż przeładuję i dopiero wtedy ewentualnie na nią wyjechać, lub lepiej poczekać na jej wyjazd i zerwać jej gąsienicę, zanim obróci kadłub w moją stronę. Tak gwoli tylko jeszcze bycia dokładnym, potem już podczas flankowania Jadzi, pierwszy strzał, mimo tego, że się poruszałem, powinien być oddany w trybie snajperskim. Możliwe, że wtedy bym ją zniszczył, a nie zostawił na hita. Teraz postaram się wam jakoś skomentować pozostałą część bitwy. Batchatem nie do końca wiedziałem teraz, co zrobić, za kogo się wziąć.
Musiał poczuć.
Jak widać, nie dokończyłem Batchata, aby nie mieć fraga.
To musiał poczuć.
Teraz szczęśliwa podpałka na ISie 7. <laughs> I jeszcze bardziej fartowne skończenie ISA 7 przez ostrzał artylerii, oczywiście nie mojej. No ten ramik tak niezbyt korzystny, bo możliwe, że udałoby mi się naprawić. No i jak widać zostaje 1000 damage'a do zrobienia misji.
Gotowy do akcji.
Jak widać wybrałem FV-a, licząc oczywiście, że oddam jeden strzał za ponad 1000 obrażeń. W polu widzenia na razie tylko Jadzia, która ma tak mało HP, no że nie opłaca mi się strzelać.
<laughs> Przez chwilę miałem wątpliwości, czy może jednak nie strzelić. No ale pokazała się E5. Niestety T62A pojawił się później, a to w niego powinienem strzelić, bo prawdopodobnie weszłoby za full HP. Strzał w E5 oczywiście, no, nie za dobry. Powinienem strzelać w dolną płytę. No niestety prawdopodobnie nie weszłoby za 1750, no ale byłoby lepiej niż w gąski. No na koniec wybrałem oczywiście szybki pojazd, no bo został jeden strzał. Wybranie WTK byłoby błędem, bo jest wolny, no i dłużej przeładowuje.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło.
Przeciwnik, jak widać, ma już 197 punktów, więc fartowny koniec bitwy.
Przeciwnik oberwał. Mam go. Jednego mniej.
Ledwo, ledwo się udało. No i cóż, na dzisiaj to tyle. Życzę wam powodzenia w tych misjach. No i trzymajcie się, hej!